Masz puste konto i zero oszczędności? Gratulacje, jesteś chodzącą finansową katastrofą. Nie dlatego, że zarabiasz za mało, dlatego, że wydajesz jak idiota. Nowy telefon na raty, samochód w leasingu, subskrypcje, których nawet nie używasz, jedzenie na dowóz, kawa za dwie dychy dziennie i potem zdziwienie, że pod koniec miesiąca zostaje ci zero. Ale wiesz co? Da się to naprawić. Tylko musisz przestać udawać, że problemem jest inflacja, rząd czy szef. Problemem jesteś ty i twoje nawyki. Chcesz coś zmienić? Zacznij od trzech kroków. Pierwszy, tnij wydatki. Skasuj subskrypcje, których nie używasz. Przestań kupować rzeczy na pokaz. Przestań żreć swoje pieniądze w aplikacjach do zamawiania jedzenia. Drugi, zbuduj poduszkę finansową. Odłóż pierwsze 1000 złotych i nie ruszaj ich nigdy. Potem odłóż równowartość 3 miesięcy życia. To jest twoja tarcza, gdy coś pójdzie nie tak. Trzeci łaki, zacznij inwestować, nawet małe kwoty. ETF-y, IKE, cokolwiek prostego. Bo jeśli twoje pieniądze nie pracują, to zawsze będziesz pracował tylko ty. I teraz brutalna prawda. Jeśli nie potrafisz oszczędzać przy 3000, to nie będziesz też przy 10. Tylko zamiast iPhone'a kupisz dwa. Więc pytanie brzmi, dalej chcesz grać w teatr Stać mnie, czy w końcu chcesz żyć tak, żeby naprawdę cię było stać?